Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku skupimy się nad prostą rzeczą, ale wiele osób może mieć problem, czyli zainstalowaniem script hooka oraz najprostszej trainera.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Więc nie zapomnijcie jeszcze zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na kanale i zapraszam was do oglądania. W ogóle na początku na szybko powiem, co to script hook. Script hook to jest najgłówniejsza chyba modyfikacja do G T A, ponieważ dzięki niej możecie zainstalować wszystkie modyfikacje i praktycznie wszystkie modyfikacje potrzebują właśnie script hooka do działania. Jedynym wyjątkiem jest sama podstawka L S P D F R, lecz i tak, e, będziecie musieli do zainstalowania innych skryptów zainstalować właśnie script hooka i ostatnio wyszła też nowa wersja, dzięki której będziecie mogli, e, na Epiku używać script hooka. Wcześniej to chyba niby też działało, ale nie wszystkim. Po prostu trzeba było myśleć, żeby to zrobić, ale no jak widzę, niektórzy mieli z tym problem. Wracając, po prostu każda teraz wersja może ściągnąć sobie script hooka, będzie działała. Co trzeba zrobić? Oczywiście od razu mówię, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Trzeba wejść na stronę G T A pięć Mods i wpisać script hook. Gdy to wpiszecie, powinien wam pojawić się ten mod. Jest to jeden z najpopularniejszych w ogóle mody-, modyfikacji do G T A. Patrzcie, że ma dziewięć i pół miliona pobrań. E, I jak widzicie, jest to script hook oraz native trainer, czyli taki najpodstawniejszy trainer. Jest on total, totalnie moim zdaniem useless. E, lepiej ściągnąć inny trailer, na przykład Menoi czy Menu, e, który pojawi się niedługo na moim kanale. E, poradnik jak go zainstalować, bo tam już trochę trudniej jest. I jeszcze oczywiście w tym odcinku pokażę, jak się nim obsługiwać. W następnym odcinku pokażę oczywiście też, jak tym, e, drugim trailerem się da obsługiwać. Ale nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, czy za dwa, za cztery, czy za sześć dni, więc subskrybujcie kanał. E, no i dobra, co trzeba zrobić, żeby w ogóle zainstalować? Klikacie pobierz, przekierowuję was wtedy na jakąś stronę inną. Tutaj k-, pobieracie Download, zwykłe Download i to pobieracie, bo for developers jest to dla tych, co tam robią modyfikacje, więc wam, więc wam wystarczy tylko zwykła wersja. Dobra, jak otworzycie pobrany plik, do tego p-, wymagane jest, y, siedem zip albo, e, no to drugie, już zapomniałem, jak to się nazywa, ale myślę, że większość osób to ma. E, to wam się wyświetla taka rzecz. Możecie wejść w readme, ale e, tego nie polecam czytać, bo ja wam to wszystko w tym odcinku opowiem. I musicie mieć też otworzony folder z G T A. Jak, e, jak nie znacie ścieżki, to po prostu na pulpicie kliknijcie prawym przyciskiem myszy na ikonkę i kliknijcie otwórz lokalizację pliku. Jak widzicie, tutaj już mam zainstalowane L S P D F R, ale to mi w niczym nie przeszkadza.
E, tak samo instalujecie i co trzeba zrobić, żeby w ogóle wam to działało. Wchodzicie wtedy w bin i tutaj macie trzy pliki. I ważna rzecz jest taka, wymagany jest dinput oraz script hook. Native trainer to jest ten trainer. Jak nie chcecie tego trainera instalować, tylko chcecie na przykład menu zainstalować, to oczywiście wtedy wystarczy, że przeciągniecie te dwa pliki oprócz e, trainera i przerzucicie je do G T A. Ja nie będę przerzucał, bo mogę coś teraz pozmieniać, bo e, każda modyfikacja nadpisuje tego script hooka i inputa, dlatego nie będę przerzucał, ale wam gwarantuję, że będzie to działało. No i od razu pokażę, jak zainstalować tego trainera. Przerzucę go oczywiście, bo go nie mam. No to teraz wam pokażę w ogóle, jak obsługiwać ten trainer. E, gdy chcecie go włączyć, klikacie F cztery. Jak widzicie, mam tu parę okien, ponieważ mam zainstalowane naraz teraz z kilka trainerów, e, plus do tego jeszcze L S P D F R i konsolka z L S P D F R, dlatego to wszystko na siebie się nakłada. E, wy tego czarnego pierwszego okna nie powinniście mieć, wy powinniście mieć to trochę dalej, te takie ciemno, takie ciemno, nie wiem, taki niebieski bardziej, e, te okno, takie... Wow, co mi tu przeleciało. E, nie słyszycie dźwięków ogólnie z gry, to od razu mówię i sorry, jakby lagowało grę, ale y, wziąłem inny profil do nagrywania na O B S-ie, więc y, może mi ciąć. E, ale wracając, jak się obsługów-, obsługowujecie, to jest ósemka, dwójka, tr-, czwórka oraz szóstka na klawiaturze numerycznej. Oczywiście dwójka to w dół, ósemka w górę, czwórka w lewo, szóstka w prawo, tylko tego mało kiedy się używa. Piątką akceptujecie daną rzecz i zero usuwacie ją, czyli bardziej klikacie wstecz. E, I tutaj po prostu jak na przykład chcecie zrespić jakiś, e, pojazd, to klikacie na vehicle, e, później na przykład, e, na no, tutaj na vehicle, później klikacie na spawner i wam się pokazuje jakaś lista. Na przykład chcemy, uznajmy, że zainst-, na przykład chcemy, uznajmy, przywołać sobie, no na przykład J B siedemset. Teraz klikam pie-, y, piątkę, jak widzicie spawnuje mi się tutaj. Zobaczcie, że mi to trochę utrudnia, że mam kilka trainerów, ale jak widzicie cały, cały ten samochód działa. Możecie przez tą konsolkę dawać sobie pieniądze, u-, uni-, usuwać albo dodawać, e, nieśmiertelność, e, to samo z, e, pościgiem. Po prostu taki nie trailer bardzo, bardzo jakby zbudowany, taki trudny w obsłudze. Jest to jeden z prościejszych trainerów, e, ale jak już mówiłem, takie trochę useless, że polecam inne oczywiście instalować. I jak mówiłem, niedługo na kanale pojawi się poradnik z instalacją k-, innego trainera. Jest to, będzie to trainer menu, e, i będzie też inne, kilka filmów nagram o tym, jak dany, zainstalować daną, dany trainer, ale myślę, że odcinek wam się spodobał, więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji. Jak dalej czegoś nie rozumiecie, to napiszcie w komentarzu, tylko e, rozpisujcie się bardziej, żeby to wiedział mniej więcej, o co chodzi, a nie po prostu napiszecie, że mi nie działa, bo, e, bo nie będę wiedział dokładnie, o co wam chodzi, a wtedy uni-, u-, A tak jak napiszecie, o co wam dokładnie chodzi, co wam dokładnie nie działa, e, no to nie będziecie marnować du- dużo mojego czasu i waszego czasu na to, że będę wam odpowiadał, bo ja też od razu nie odpowiadam, tylko po jakiejś tam pół godzinie, godzinie. No zależy, jak ja będę akurat, e, czy będę akurat siedział na t- telefonie, czy tam na komputerze będę odpowiadał. No i chyba już pora zakończyć odcinek, bo już tak trochę dziwnie przedłużam. Jeszcze raz pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subika i siema, do następnego, cześć.